Cześć, tu Imago_Mortis. Na chwilę się wam pokażę, żebyście nie mieli wątpliwości, że to ja. Ale teraz przejdziemy już do ciekawszych spraw. Obiecałam wam vlog z Parku Grabiszyńskiego. No i dotrzymuję słowa. Jesteśmy w parku. Co prawda późną nocą, ale mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Znajdujemy się na terenie, który kiedyś był cmentarzem Grabiszyńskim 3. To miejsce koło obecnej pętli tramwajowej cmentarz Grabiszyński. Jak widzicie, znajduje się tutaj pojedynczy, zapomniany nagrobek. Jest to pozostałość po kwaterze dziecięcej. Smutna pozostałość. Pojedynczy, zapomniany. Nawet nie da się już odczytać napisów. Nie wiadomo, kto tutaj spoczywa. Rozmiar nagrobka zdecydowanie wskazuje na to, że był to grób dziecięcy. Ale a propos grobów dzieci, to właśnie one jako jedyne przetrwały likwidację cmentarza, która była decyzją urzędników, zapadła w 1963 roku i co tak naprawdę oznaczała? Oznaczała to, że na terenie, który dziś jest Parkiem Grabiszyńskim, a wtedy był miejscem, w którym jeszcze ewidentnie było widać, że był to cmentarz, Tyle, że dochodziło do dewastacji. Po prostu postanowiono te nagrobki z ziemi barbarzyńsko wyrwać. Wyrwać, wywieźć i w większości przypadków wykorzystać jako budulec, czasem nawet wtórnie w przemyśle kamieniarskim. Jak obrzydliwe to jest. Wyrwać z ziemi czyjś nagrobek, a potem sprzedać go, żeby służył do upamiętnienia kogoś innego. Teraz jesteśmy w tej części cmentarza Grabiszyńskiego 3, która jako jedyna przetrwała tę likwidację z 1963 roku. Cmentarzyk ten służył jeszcze w późnych latach 40. Polakom do chowania swoich dzieci. Tutaj mamy grób z 47 roku. Tutaj też. Jak widzicie, te groby nie są w najlepszym stanie, ale jednak regularnie są na nich stawiane znicze, na Wszystkich Świętych zwłaszcza, ale też i w ciągu roku ktoś przychodzi, odwiedza. Nie wszystkie groby, ale na niektórych cały czas są kwiaty i znicze.
O wiele bardziej przykrym widokiem są te nagrobki, które leżą i nie da się z nich odczytać napisów. Są świadectwem tego, że ktoś umarł, ale nie wiadomo kto. I tak naprawdę już nikt o nim nie pamięta. Mówi się, że można umrzeć dwa razy. Pierwszy raz w sensie fizycznym, ale nadal wtedy się żyje w pamięci tych, którzy pozostali, którzy nas wspominają, którzy chodzą na grób. Można żyć też poprzez dzieło, które się stworzy, dorobek naukowy, wynalazki, które służą nadal. Ale kiedy przychodzi ta druga śmierć, ta, w której umiera pamięć, tożsamość, oglądanie świadectwa takich śmierci, tych grobów, które już nikogo nie interesują, o których nikt nie pamięta, ludzi, za których nikt się nie modli. Może to być przygnębiające.
Tutaj te groby na skraju są zupełnie zapomniane, zaniedbane, ale jeszcze stoją, tak jakby na przekór. Tutaj mamy wyjątkowo piękny. Sztuka sepulkralna może być źródłem naprawdę wysokiej jakości doznań estetycznych. Oczywiście jest to bardzo specyficzny rodzaj piękna, ale wiem, że nie tylko do mnie ono przemawia, że jest wśród Was wielu, którzy doceniają. Cały cmentarz Grabiszyński był podzielony na trzy części. Pierwsza część została założona w 1867 roku i dzisiaj to jest właściwie cały teren Parku Grabiszyńskiego. Pokrywa się ten obszar niemal w całości. Także to miejsce, w którym chodzicie wyprowadzać psy, pobiegać, poleżeć na trawie, to tak naprawdę cmentarz i pod trawą kilka metrów w głąb nadal spoczywają ludzkie szczątki. Ponieważ, tak jak mówiłam, likwidacja cmentarza polegała tylko i wyłącznie na usunięciu nagrobków. Nie przeprowadzano ekshumacji. Dlatego Park Grabiszyński nadal jest miejscem spoczynku zmarłych.
Nie jestem odklejona od rzeczywistości i nie chcę wysuwać żadnych postulatów typu nie wolno być radosnym i szczęśliwym, bo to cmentarz, albo <laughs> nie mam zamiaru sugerować, że należałoby park rozryć i ekshumować szczątki. Naprawdę to nie o to chodzi. Raczej chciałabym, żebyście po prostu pamiętali o tym, a ewentualna gorycz mojego tonu jest skierowana ku ludziom, którzy podejmowali te decyzje w latach 60. Tutaj widzicie takie betonowe znaczniki, jeszcze przedwojenne. One są na wielu cmentarzach i znajdują się na nich oznaczenia pól i kwater. Także ustawianie <laughs> pod nimi kwiatów i zniczy to pomyłka. Wierzę, że ktoś chciał dobrze, <laughs> ale to nie jest grób. To jest tylko oznaczenie. Będę już kończyć. Chociaż nie, bo nie powiedziałam wam jeszcze o cmentarzu Grabiszyńskim 3 w kontekście szerszym niż cmentarzyk dziecięcy. Na cmentarzu Grabiszyńskim 3 w drugiej połowie lat 20. powstało krematorium według projektu Konwiarza, czyli obiekt z punktu widzenia historii architektury bardzo cenny, no ale oczywiście dziś już nieistniejący.
W ogóle krematoria to jest temat kontrowersyjny. Wszyscy chcą być skremowani, bo takie są tendencje. Statystyki pokazują, że coraz więcej Polaków wybiera taką formę pochówku, a jakoś nikt nie chce mieć w sąsiedztwie krematorium. I zawsze, kiedy krematorium ma być budowane, kończy się to protestami lokalnych społeczności. W tym miejscu się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że nie zanudziłam was za bardzo i nie zasnęliście w trakcie oglądania.